Teraz czas na piłkę nożną w wydaniu halowym. W Nowej Hucie odbył się towarzyski turniej, który był memoriałem zmarłych tragicznie, przedwcześnie dwóch młodych piłkarzy Hutnika, Michała Bobera i Michała Jeziora.
W hali Tomeksu w Nowej Hucie po raz drugi zorganizowano memoriał imienia Michała Bobera i Michała Jeziora, zawodników Hutnika Kraków. W turnieju udział wzięło 6 drużyn: Cracovia, Wisła, Garbarnia, Krakus, Hutnik oraz drużyna Przyjaciół, w której zagrali koledzy zmarłych piłkarzy. Mottem memoriału było hasło „Istniejemy, póki ktoś o nas pamięta”. Poprzez swoje zaangażowanie w turnieju młodzi krakowscy piłkarze uczcili pamięć swoich kolegów.
Wspominam ich bardzo dobrze i każde jakieś pomyślenie o nich, chwila takiego odłączenia się, że tak powiem, pomyślenia o nich, no to jest taka przykra jednak, bo to przyjaciele z drużyny, koledzy, no i na pewno ich bardzo mile wspominam. No szkoda, że ich nie ma już z nami.
To byli fantastyczni chłopacy, przede wszystkim też bardzo dobrzy sportowcy. No i wiadomo, wielka strata po takiej tragedii. No i chociaż w takim turnieju możemy taką pamięć zachować i jest naprawdę fajna inicjatywa.
W finałowym meczu spotkała się drużyna Przyjaciół grająca w białych strojach z Hutnikiem. Mecz był wyrównany, ale w 8. minucie po golu Tomasza Pacygi drużyna Przyjaciół prowadziła 1-0. Chwilę później, po szybkiej, składnej akcji tego zespołu, piłkę w bramce umieścił Jarosław Urbaniec i do przerwy przyjaciele prowadzili 2-0. Honorową bramkę dla zespołu Hutnika w drugiej połowie zdobył Mateusz Gamrot i mecz zakończył się zwycięstwem Przyjaciół 2-1. Organizatorem memoriału była Fundacja Pamięci Michała Bobera i Michała Jeziora, której działalność wspomaga młodych krakowskich piłkarzy.
Staramy się rozszerzyć naszą działalność poza, nie ograniczać się jedynie do organizowania memoriału. Mamy już za sobą pierwsze udane przedsięwzięcia, czyli dofinansowanie wyjazdu na obozy sportowe dla młodych piłkarzy w Krakowie. I staramy się znaleźć takie miejsce właśnie dla fundacji, aby była ona instytucją, do której mogą zwrócić się rodzice młodych piłkarzy w Krakowie, jeżeli potrzebują takiej pomocy.
Na końcu turnieju ojciec Michała Bobera wręczył zwycięzcom oraz najlepszym zawodnikom pamiątkowe puchary. Fundacja przekazała rodzicom i najbliższym koszulki z nazwiskami zmarłych piłkarzy. Turniej propagował ideę zdrowego współzawodnictwa wśród młodych ludzi.